Hej ludziska, tutaj Black, to jest Build Battle! I sorry, że tak z poziomu escape'a, ale no cóż no. Nie pykło po prostu. Okej, już normalnie możemy pokazać czat, wszystko i jest dobrze, po prostu jest dobrze. Weźmy sobie jeszcze kwarcyk na start. Na start. Zacznijmy mówić na start, to też by się mogło przydać. I może tak się ustawię jeszcze w stronę mikrofonu, też by zapewne to mogło pomóc. No jeszcze się ustawi dzień i jest cudownie, jest wprost cudownie. Jej, wszyscy się cieszą, że mnie powieszą. Dobra, środek jest wyznaczony, czyli można ponaprawiać troszeczkę, o właśnie, tych miejsc. Chociaż wątpię, żeby to coś pomogło. Dobra, no dawaj. I tak, zebra. Nie, zegar. <laughs> Ej, serio myślałem, że może być zebra. To by było fajne, bo zebry jeszcze nigdy nie było, a jest fajnym tematem, da się go zrobić. A jeśli jest zegar, to jeszcze takie powtarzalne, to trochę smutne i nudne. Weźmiemy taki i taki. Tym razem zrobimy stonowany zegar, który powinien być naprawdę, naprawdę fajny. Okej. Taki. No, myślę, że taki będzie gites. No, powiedzmy, że jeszcze by mu się przydało coś takiego. C. Czyli teraz wychodzi, że będzie tutaj jaśniejszy. Chociaż nie, można go zrobić w ten sposób. Ale nie, to znowu wyjdzie tak samo jak wcześniej chciałem. Za dużo kombinowania dla jednej pracy, no ale trudno. Postaramy się to zrobić, żeby było w miarę ładne. Oczywiście to nie ma być arcydzieło i to raczej nie będzie arcydzieło, no bez przesady. No ale powinno być ładne przynajmniej. No i myślę, że gdzieś tak z trzy rządki tego ciemnego tutaj się szczeli. Zdrzeli i będzie dobrze. I będzie dobrze! Bo jak nie będzie dobrze, to reklamacja. Tak właściwie teraz, tak myśląc, ciekawe by było reklamowanie odcinków. W sensie, o, ten odcinek mi się nie podoba, składam reklamację, chcę inny. Takie, jeb, nagle się wyświetla inny film, który na przykład jest na jutro. Jakbym jeszcze nagrywał filmy w przód, to by to było możliwe, ale... <laughs> No to no właśnie. Ale to by było ciekawe, takie składam reklamację i automatycznie jakiś inny filmik, bang.
To dobre. Tak właściwie wymyśliłem dobry content na YouTube'a. Tylko to by musiało, no być sążne, żeby tak działało. Sążne. To słowo jest piękne. To jest takie, jakby przywalić karpiem w ryja. Sążne. Cudo, po prostu cudo. Teraz tu. I tu. I teraz ten. Jeszcze. I jeszcze teges ten tutaj. I tutaj trzeba szybko zabudować u góry. I teraz tak, tutaj chciałem zrobić coś takiego. Ale nie wiem, czy zdążę. Pewnie nie zdążę, bo zacząłem przesadzać. Mam tą manię wielkości, co nie? To jest przerażające. To jest taka choroba już <laughs> powoli. Bo chcę coś zrobić większego, coś, co się wybije, tylko że ja to robię zbyt duże i zbyt fajne i no, robię zbyt fajne rzeczy, no wiecie, no. <laughs> Takie smutne. Dobra, tu sobie ustawimy z takiego drewna, żeby było inne. Ale za to zamkniemy to u góry takim zwykłym drewnem, o, powiedzmy zwykłym. No, zwykłym jak zwykłym, fajnym drewnem, bo te ciemniejsze jest fajniejsze, ale... No ale to tylko mój gust. Tak niektórzy lubią połączenie żółtego, pomarańczowego drzewa plus na przykład brzozy. Ja wolę ciemne drewno z tego ciemnego dębu plus na przykład brzózkę i to jest wtedy genialne połączenie, taka czerń i biel, yin yang i... No tak, mój gust po prostu. Chociaż jakby było czerwone drzewo i czarne drzewo, o! Nie ma <laughs> szans, żebym nie wykorzystał. Hops. Wiem, że na modach jest oczywiście takie drzewno. Potrzebuję jeszcze szyby. Może być coś teges? Zacząłem się stresować i zaczęło wychodzić gówno. A, nie zdążyłem, niestety. No.
Takie to oporne. I w ogóle nie ogarniam, tak ciężko te wskazówki na środek? Aha, to nie ma środka, to jest parzyste. O, gówno. No, tutaj dałbym sobie może być. Dałbym sobie może być, bo jest naprawdę fajnie zrobiony zegar. <laughs> Niedokończony. Tak jak ty! <laughs> Przepraszam. No. Jest parzyste? Czy nie? Nie jest parzyste, okej. No, może być. Według mnie może być. Nie, co to ma być? Ale dobra, to jest, więc to oceniam. Tu mamy jakieś gówno. To nie wygląda jak zegar w ogóle, więc nie wiem, co to jest. Nie rozumiem, co autor miał na myśli. Zegarek kieszonkowy. Tylko chyba brakło troszeczkę czasu. To jest fajny pomysł i dam tu może być. Głównie dlatego, że można było go jeszcze tutaj obudować i tu mu dodać klapkę. Dało się. W tyle czasu dało się akurat. Może też by nie dokończył tak samo jak ja, ale no... No jest znowu parzyste gówno. Za parzyste daję szkoda gadać, no bo to dla mnie jest gówno. Gównem w ogóle trzeba być, żeby zrobić parzyste. <laughs> Nie żeby mi się parę razy trafił. <laughs> No i prawidłowo, dobra. To mi się akurat podobało. To mi się podobawszy i też byłem na drugim miejscu, na pierwszym miejscu tak właściwie ex aequo. No, mnie się to podobało. Jakbym był chamem, to bym oceniał na szkoda gadać i gówno, a tak to przynajmniej jest remis. Jej, jestem happy. Nie zdążyłem, prawda? No! Dobra. Szybko dodajemy sobie kwarcyk. Dzisiaj taki, powiedzmy, lightowy dzień. Te Minecrafty to jest taki update mojego statusu życiowego. Jestem szczęśliwy, jestem smutny, jestem przygnębiony, jestem jak na kokainie. Chodzi mi o dzień Speeda, to też było ciekawe. Nie, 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 ja nic nie biorę jakby co, żeby była jasna pewność. Jasna pewność, no tak, no. Mhm. A, idealnie! Ta symetria! Tak, ta symetria. Widzicie, idealnie. Żaden piksel nie jest krzywy. Wszystkie piksele są w jednych rzędach, w jednym wszystkim. Ta symetria. Jestem uzależniony, prawda? To ja też tak myślę. Dobra. Aha, i znowu się ruszyłem z tego startowego klocka, więc trzeba będzie bang, bang, bang. Tu będzie.
A i tak właściwie jeszcze opowiadać, jak było w kinie, fakt. W kinie było dość zacnie. Fajne efekty. No, poza efektami, no chyba tyle fajne. Nie no, fajne efekty, tylko szkoda mi brakowało mi pewnego wstępu, bo to kino potrafi, powiedzmy, zasymulować burzę albo deszcz, a tam tego nie było i było mi smutno przez to. Renifer. Reniferek spoko, trafił się na streamie w sobotę. Więc pamiętajcie, jeśli się wam nudzi, to streamy w sobotę jak najbardziej owocne. Owocki! Może być taki. Bo czemu by nie? No było takie sobie, byłem na Alicję po drugiej stronie lustra. Znowu dla mnie przetłumaczenie tego to była masakra. Ki Wafel tłumaczy te filmy. Bo spoko, sens jest taki sam, ale słowa są całkowicie inne. Gdzie Glass z Mirror ciur pomylił. Ale dobra, niech będzie. Nie czepiam się aż tak. Ja się czepiam się aż tak, bo ja się lubię czepiać, ale... No ale no. No właśnie, no. No właśnie, no tak, o. O, właśnie tak. <laughs> No i już wszyscy wiemy, o co mi chodzi. No było jakie było. Jeśli bym miał oceniać film razem z efektami, bo byłem na 4D, bo tylko na takie filmy chodzę, bo według mnie 2D się w ogóle nie opłaca, bo mogę sobie zobaczyć na komputerze, a 3D to takie... Też sobie mogę zobaczyć na komputerze. Włączę sobie tryb 3D i jest. Wezmę okularki i działa. Weźmy jeszcze coś takiego. I może z ciemniejszego? No można, czemu by nie. No i tak ogólnie, no, z efektami dałbym temu powiedzmy, no 7, tak? 7, że fajne efekty i te efekty podrasowują lekko ocenę, ale za sam film dałbym za to coś troszkę gorszego, czyli 6, no bo no... O Boże, cyklop. No bo no nie pykło im, no najzwyczajniej w świecie im nie pykło, ta historia była nudna i... Inaczej nie była nudna, tam się coś ciągle działo, tylko to się działo słabo. To się działo słabo, no jakby to inaczej ująć, no to się działo słabo. Potrzebuję jeszcze czerwonego, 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 chamie. O, dziękuję. Czerwone. Jej, mamy Renifersa. Ustawmy Renifersowi jeszcze takie podłoże. Ustawiłbym mu śnieg, tak właściwie. To mogłoby być ciekawe.
No ale myślę, że tak jak jest, tak jest dobrze. No, tak jest dobrze. Nie będę za wiele tutaj myślał nad tym. Bo dobre jest, no. Jak jest dobre, to jest dobre, no. Taki, no. Taki reniferek. I tak wygra, ale no co. No co się będę czepiał, no wygra, no. Ja jestem tego pewien. A film taki, no, jakbym mógł... Inaczej, strzelę małym spoilerem. Czas. Film o czasie, który, że tak to ujmę, po zobaczeniu którego myślałem, że straciłem własny czas. Zarąbiste po prostu. Nie no, skłania do przemyśleń. Nie, dla mnie naprawdę ten film... Tak jak kocham uniwersum Alicji, ale tej prawdziwej Alicji, a nie tego gówna, które jest teraz wypromowane, w sensie no, jest sobie taka blondyneczka, co poszła sobie i ma raz na jakiś czas ten teges na przykład przechodzi przez lustro i rozmawia z króliczkami. Nie, stary, dobry wzór Alicji, gdzie siedziała taka psychodela, że większość ludzi by mówiła nie, nie proszę, zostaw mnie. Ten rodzaj lubiałem, a to co teraz jest, to jest smutne trochę. Ale co zrobię, nic nie zrobię. Tak się zostało mi dużo czasu, ja tego renifera za szybko robię. Jestem tak jakby już wprawiony w robienie tego renifera. No on zawsze jest taki sam, no. Bo to jest dobry wzór. Nie wiem, czy można zrobić lepszego renifera niż ten, co jest teraz, no. On jest naprawdę zacny. I ma tyłek, i ma ogon, i ma nos, i ma różki. Trochę łosiowe, ale... Któż by patrzał na różki łosia? 10 sekund, jej! Tak podsumowując, jeśli ktoś chciałby iść do kina na Alicję najnowszą, to... No to, no co zrobić, no... Polecam na 4DX-a. Polecam na 4DX-a, ale nie na żadnego 3D, nie na żadnego 2D, bo film nie jest aż taki epicki. A na 4DX-ie można się fajnie wybawić. Tu mamy... Boże, co to jest? To takie troszkę gówno. Takie mech. Komar! Komarze, czy to ty? Nawet masz skrzydła!
Co to jest? Jeśli to jest nos, to co to jest? To jest brzydkie. To jest niesamowite, jeszcze nie dałem super gówno na żadnej pracy. Mam chyba dobry dzień. I co? Nie ogarniam takiego kształtu rogów tego wszystkiego. Dobra, wyszło tak czy siak. Nice. Według mnie nice. Nice'owo. Jestem za. Fajne maruszki. Hops, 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 hops. Chciałem dać kolejną szansę brodatym, to jest też niesamowite. Wczoraj postanowiłem sobie pograć. Dałem kolejną szansę brodatym. Posiedziałem przez sekundę w nocy, zrobiłem jedną pracę. Po czym trafiłem na team, który wychodził i wchodził, byle żeby się nie zaczęło. I wyzywał wszystkich od ciuli i tak dalej, więc no... Naprawdę. To, co tutaj jest na Wertezie, to mnie zadziwia, bo tu jest... Tu nawet jeśli ktoś gra w teamie, to to jest lepsze niż jakieś takie dzieci Downa, no co jest masakryczne, co tam się dzieje. Plecak. Robię zawsze ten swój zielony. Nie, dość. Mówię stop. Chcę zrobić czarny. Chcę zrobić czarny plecak. I tak wszyscy mu dadzą, ale gówno. No bo czarny się nie przejmuje, no bo czarny jest zły, tak? Bo co, bo czarny to gorszy, tak? Bo rasizm. Sam jestem rasistą, czemu to mówię? <laughs> No właśnie, sam jestem rasistą. Jesus. Nie tu. Pałąku. Pałąku ludzki, weź się ogarnij. O, jest gites. To sobie przeniosę tutaj, żebym miał bliżej. Teraz sobie zrobimy coś teges, na przykład na tyle. Nie, no na jeszcze troszkę. Chcę zrobić większy ten plecak niż zazwyczaj robię. Tak, naprawdę mam dzisiaj dzień wielkości, to prawda, mam dzisiaj dzień wielkości. To co zrobię, nic nie zrobię. Po prostu mam taką potrzebę, żeby wszystko, co robię, było większe. To nie kompleksy, to po prostu dzień wielkości, no tak. Powiększenia się. Ewoluuje. Ewoluuje. I teraz tak. I tak. I tak. Black ewoluuje. Co zrobić? Run! Blackowa ewolucja. O, smutne.
Patrzyłem w ogóle, jest coś takiego jak burst ewolucji i to jest piękne, jeśli chodzi o Pokemony. No coś takiego czekałem przez cały czas. I to w którą stronę zaczęli teraz zmierzać, że tak to ujmę, to mi się podoba. Bo tak jakby otwierało to nowy rodzaj zabawy w Pokemonach. Czyli te wszystkie burst ewolucje, gdzie tak właściwie trener może się połączyć z Pokemonem i takie what? No bo kto by nie chciał napierdzielać, nie wiem, kulą energii z Lucario. No kto by nie chciał? No w końcu to Lucario, no. Tak, lubię Lucario. Nic, powiem tak, standardowe. Nic nowego, większość ludzi lubi Lucario właśnie. Taki, no powiedzmy, standardzik. Nie wyrywam się nad modę, o tak to ujmę. Choć lubię się wyrywać nad modę. Tu bym chciał to jeszcze zrównać. O, tak jest. Tak. I tak dostanę gówno, bo jak było zielone, to jakoś wszystkim pasowało. Teraz będzie czarne, to nikomu nie będzie pasować. Fetyści kolorystyczni, kurde. Fetysz na kolory. Bo kolory co? Bo bez kolorów to gorszy? No. To ja potrzebuję teraz tak, dźwigni. I tak będzie ocenione jako gówno i nie wygra. No bywa. To się jeszcze przestawi. Mamy teges ten. Teraz bym sobie tutaj najchętniej zrobił z tego, bo nie mam drewna. A tak to bym zrobił z drewna i by było jeszcze lepsze. No dawaj, no dawaj, Blacku! Kupo gówno, ogarnij się. O, i jest naprawdę nice'owy plecaczek. Mi się podoba. Misiom się podoba, jest dobrze. No, co by tu jeszcze zrobić? No jest plecak, no. Ustawimy sobie jeszcze podłoże na, załóżmy, białe, o. Nie. Podłoże na kamień, o. Na kamieniu leży tam mój plecaczek, taki fajny plecaczek. No czemu by nie? Według mnie jest naprawdę sweetaśny. Sweetaśny to złe określenie. Fajny, dobry, dobry jest. I zobaczycie, to nie wygra, a jakbym zrobił zielony, to by wygrał.
Uff. Mózg wybucha. To jest... Beczka? Nie! To jest ten z Naruto! Oni też mieli takie baniaczki dwuczęściowe i też ktoś tam nosił takie coś na plecach. Tak, pamiętam. Plecak? Który taki mądry? Który kurwa taki mądry? No to jest... To jest... Zielono-czarne, kurwa. Dobry. Spoko. Spoko. Może nawet wygrać. Według mnie tamten powinien wygrać w takim razie. To jest takie... No, szkoda gadać. Komuś naprawdę nie pykło. No come on. No i teraz jest mój. Dałbym mu może być. Na pewno nie więcej. Widzę fiolet. Serio fiolet? To wygląda jak fiolet? Nie. Nie, on nie powinien wygrać. Proszę. Nie chcę, żeby on wygrał. Bo tamten zielony był lepszy. Bardziej mi się spodobał. To jest takie, no... No, szkoda gadać. Mi się nie... Znaczy, rozumiem, że niektórym się może spodobać, bo jest nawet zrobiony, ale no... Nie. Co? To gówno. Tamten zielony serio mi się bardziej podobał. Jeśli on by wygrał, to bym był naprawdę szczęśliwy. No ale tak czy siak, no trudno. Widać nie wszyscy umieją się bawić. Dziękuję wam za oglądanie, zapraszam was do następnych odcinków. No i bajo!